Cześć, witaj na kanale Gramy na Dzwonkach. W tym odcinku pokazuję, jak zagrać popularną polską kolędę Pójdźmy wszyscy do stajenki. Bądź ze mną. A teraz pokazuję bardzo, bardzo powoli, krok po kroku, dźwięk po dźwięku, żebyś mógł spokojnie sobie wszystko zagrać, spokojnie się nauczyć. Powodzenia! Dziękuję, że zostałeś do końca. Jeśli Ci się podobało, zostaw fajny komentarz. Zapraszam do subskrypcji kanału i zapraszam do obejrzenia innych moich filmów, które mam tutaj u siebie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Hej!